Dostałem odpowiedź z prokuratury jaworznickiej od prokuratora Zbigniewa Brożka, prokuratora prokuratury rejonowej w Jaworznie. Napisał mi tak, że po zapoznaniu się z materiałami postępowania o pewnej sygnaturze w sprawie przekroczenia uprawnień i dopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy Komendy Policji w Jaworznie Urzędu Miasta w Jaworznie o czyn z artykułu 231 postanowił, bo pan Zbigniew prokuratorem jest z Jaworzna. Zna pana Jacka, bo pan Jacek jest szefem pana Zbigniewa. Dalej będziemy mówić po imieniu, bo wiecie o tym, że i tak będziemy przechodzić na imiona i tak. Tutaj, jak mówię, Zbigniew, tutaj bez żadnej złośliwości. Proszę państwa, tylko że u mnie w historyjkach ludzie posiadają imiona. To czasami wystarcza. Łatwo identyfikować, o kogo tutaj chodzi w naszej całej historii, proszę państwa, bo Zbigniew, prokurator, właściwie trafiło to do Zbigniewa, ktoś przeczytał maila. Od kogo to jest? Od Rafała Stępniaka. O kurde. Komu, komu, bo idę do domu, więc Zbigniew dostał maila, potem musiał coś z tym zrobić, tak. A ja tutaj napisałem bardzo prostego maila. No cóż, napisałem do prokuratora po pierwsze, tak, do kierownictwa, prostego maila. Prokurator rejonowy Jacek Nowicki i zastępca prokuratora rejonowego Katarzyna Harmatys-Dudek, tak, czyli do tych ludzi napisałem, treść dwukropek. Od pewnego czasu badam zachowania policji jaworznickiej i urzędników miejskich. Informacja, że jest ktoś taki, kto od pewnego czasu bada zachowania policji jaworznickiej i urzędników miejskich, czyta Zbigniew. I tutaj tajemniczo zakodowałem coś, co jeszcze nie wiadomo co to jest, ale już wam podpowiem, bo wystarczy tam kliknąć, żeby to się ujawniło. Więc mnie wystarczyło <laughs> jeden link podać, więc teraz trzeba by sięgnąć do tego linku, a tu się okazuje, proszę Państwa, że tu jest cały kanał, na bieżąco cały kanał. Tutaj Zbigniew, prokurator, mówi tak, <laughs> co jest materiałem dowodowym, całe pismo również, tak, materiał dowodowy się rozwija, to jest tak samo jak piszę, że w postępowaniu o sygnaturze i tu są jakieś kodowania, tam jest dużo, dużo tego więcej tam jest, tak, to wystarczyło. Zbigniew powie, że panie, tutaj ma pan wszystko napisane, sygnatura 4107.5 DS 1021 023, czyli pana obowiązuje, to ja też mówię, że jeżeli tutaj jest takie https łamane przez www.youtube.com @rafis-369 łamane przez videos, cóż tutaj pisane, <laughs> pokodowanym sobie poleciliśmy, tylko że tutaj prokurator Zbigniew postanowił, tak, powiem szczerze, że nie czytałem uzasadnienia, ale tam na razie wystarczy, że postanowił.
Odmówić wszczęcia śledztwa w sprawie mającego miejsce w nieustalonym czasie, nie później niż do dnia 6 listopada w Jaworznie, proszę bardzo. Przekroczenie uprawnień i dopełnienie obowiązków przez funkcjonariuszy Komendy Miejskiej oraz urzędników miasta Jaworzna, czym działano na szkodę interesu prywatnego Rafała Stępniaka, to jest o czyn z artykułu 231 KK wobec stwierdzenia, że brak jest danych <laughs> dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia czynu na zasadzie artykułu 17. Nie czytałem artykułu 17, ale mniej więcej wiem, że to jest do 231 KK. Często o nim mówiłem w moich materiałach. <laughs> Czyli źle was nauczałem, bo Zbigniew, mając ten link, to niestety, ale tutaj z wszystkimi materiałami się zapoznał, łącznie z tym, co jest wpisane na końcu, no od deski do deski, tak? No cóż, skoro ja mam od deski do deski mieć przypisany jakąś na przykład sygnaturę akt, <laughs> bo prokuratorzy przypisują wam sygnaturę akt i mówią, że to ty. Sami wszystko zrobili i mówią, że to ty, tak? No to właśnie, no to tym razem to jest mój cały kanał i Zbigniew napisał, że on odmawia wszczęcia. Czyli co zrobił z moim kanałem? Nie śledził go chyba, tak? Bo skoro tu się odmawia wszczęcia śledztwa, po czym? Po czym na przykład? Po przeczytaniu tego i zobaczeniu kanału Zbigniew mówi, że nie będzie śledził tego, co tam mógł rozpoznać, ponieważ tam to wszystko prześledził i po prześledzeniu materiałów dowodowych Zbigniew mówi, że odmawia wszczęcia dodatkowego śledzenia, czyli że tutaj, jakbym zapytał Zbigniewa Brożka, prokuratora, czy obejrzał wszystkie moje filmy. O, prawidłowa odpowiedź prokuratora jest jaka? Bo na przykład na moim kanale może być jeden film minutowy, pamiętajcie. I też mogę powiedzieć, że od pewnego czasu badam zachowania policji, proszę bardzo, urzędników miejskich. Oto jednominutowy film i proszę mi przyznać status pokrzywdzonego i poszkodowanego. Na przykład w takiej sytuacji, w której ja się znalazłem, na przykład, że policjanci zaczęli mi szarpać, tak, urwali mi, zepsuli mi kamerę, wtedy można powiedzieć, że <laughs> poszkodowany byłem podczas rozmowy z policjantami. Badam ich zachowania. Tutaj na przykład po takim minutowym filmie Zbigniew Brożek powiedział, że nie będzie tego śledził dalej, pod kątem oczywiście, bo to jest śledzenie pod kątem szkody interesu prywatnego Rafała Stępniaka, więc <laughs> panie Rafale, policja oczywiście tutaj podczas kajdankowania pana. Tak to się wydarzyło, że kamera poleciała po schodach, po schodach, po schodach, jeszcze coś tam nagrywała, ale tutaj pan Rafał zgłosił, że normalnie to by mu to nie spadło, tylko policjanci tak zrobili, że spadło. Potem wyłączyli panu Rafałowi całą resztę, baterię powyciągali, czyli co, nie ma pan już więcej materiałów dowodowych, tylko tyle, tak? No właśnie.
Śledzić, nie śledzić, co tam się dzieje w tej sprawie u komendanta. Tutaj Zbigniew Brożek, cóż no, przeoczył taką okazję do pracy, tak, bo prokurator jest po to powołany, że ma oskarżać. I jak się ogląda takie moje materiały, to się powinno oglądać w trybie oskarżania wszystkiego, na co się patrzy, tak. No tak, dosłownie, no nie, bo czasami wiecie, że prokuratorzy czasami widzą rzeczy. No wystarczy, co zobaczą i powiedzą, że to pan, proszę bardzo, bo tutaj widać na tym materiale, że to pan, chociaż nie widać, że to pan, ale tutaj, <laughs> no, panie kochany, no, widać, że to pan, tak? No właśnie, więc wygrywają czasami prokuratorzy nawet tak, a tutaj <laughs> prokuratora Brożka nie zainteresowało nic z mojego kanału, czyli to, co chciałbym wam powiedzieć, że oficjalnie od prokuratora Brożka powinienem dostać takie pismo: panie Rafale, u pana na kanale to taki czysty kanał, proszę pana, że nie ma czynów z artykułu 231 KK na pana kanale, panie kochany. Taka prawda, tararara. <laughs> Właśnie. Dosłownie, dosłownie na moim kanale według Zbigniewa Brożka po zapoznaniu się z materiałem dowodowym nie ma czynów z artykułu 231 KK. Jeszcze tak, ja to powinienem dodać. I tam, kiedy mówiłem, że to jest, panie kochany, to jest niedopełnienie obowiązków, panie funkcjonariuszu. <laughs> Czy ty wiesz, co to jest obowiązek? Nie dopełnić obowiązku? No to wtedy was źle pouczałem. Pan Zbigniew powinien się wtrącić i powiedzieć, że wtedy jak pan Rafał mówił kiedykolwiek na filmie o tym, że nie dopełniałem obowiązków, to znaczy, że tutaj pan Rafał się mylił, ponieważ tu są dopełnione obowiązki, ponieważ Zbigniew z prokuratury nie znalazł nic a nic. Proszę bardzo, ponieważ zapoznał się z materiałem dowodowym, całym kanałem, ale nie później niż do dnia 6 listopada 2023, czyli Zbigniew nie potrafił sobie śledztwa określić, na przykład, kiedy ono się pojawia. No ja bym powiedział, że no, można by przyjąć pierwszy film kanału, to jak się daje cały kanał, no to data pierwszego filmu. Można wszcząć od pierwszego filmu. Niektóre filmy, jak stoję przy samochodzie, ewidentnie pan Zbigniew musi się zapoznać z takim filmem, bo to jest film, no nie, więc obejrzał sobie film, teledysk, jak stoję przy samochodzie i pan Zbigniew mówi tak, nie ma żadnego artykułu 2 czy 1, dobra, więc poszukam tam, gdzie się pojawiają ludzie i urzędnicy. No właśnie, i tutaj się pojawiają już ludzie, to tutaj pan Zbigniew może już pracować, nie na mnie, bo ja nie mam 2 czy 1. <laughs> To się okazało, że nikt nie ma. Teraz pytanie, dlaczego akurat pan Zbigniew Brożek sobie wziął akurat artykuł 231, to ja coś pisałem, ja tutaj pisałem, co mają zrobić. Proszę mi przyznać status pokrzywdzonego i poszkodowanego. To powinno być napisane, że panie Rafale, bo właściwie pan Zbigniew już jest po obejrzeniu mojego kanału, czyli teraz już możemy korespondować, chyba mi się wydaje, swobodnie, czyli wchłonął, ja wchłonąłem ten kanał, wiemy, o czym mówimy, bo chyba wiemy, o czym mówimy, jak się odmawia wszczęcia śledztwa.
Z uwagi na link, to wiemy, o czym mówimy. No dobrze, czyli tutaj Zbigniew będzie miał dużo pola do popisu, jeżeli ja będę się go teraz pytał o konkretne rzeczy z tych materiałów. Mogę? Czy mogę? No mogę, więc cały czas będzie proszę mi przyznać status pokrzywdzonego i poszkodowanego. No, a tutaj Zbigniewie to tak, teraz oglądasz drugi raz właśnie, za pierwszym razem nie zauważyłeś, bo tak to powinienem teraz napisać. Proszę bardzo, drogi Zbigniewie, przesyłam Ci to drugi raz, bo wiemy, że pierwszy to już masz zaliczony, nic nie zauważyłeś, właśnie. A teraz, czy to jest niedopełnienie obowiązku, Zbigniewie, jeżeli teraz ja Ci to pokazuję, a teraz się odnieść do tego. Bo ja rozumiem, że w całym filmie tutaj nic a nic, 2, 3, 1, ale w tej sytuacji na przykład, kiedy Zbigniew ewidentnie nie zauważa niedopełnienia obowiązków, czy to jest właściwie przekroczenie, czy to działa na szkodę interesu prywatnego Rafała Stępniaka? Bo mi się wydaje, że działa, jeżeli Zbigniew, prokurator, wybiórczo sobie oskarża, że interesu prywatnego to nie szanuje, czyli panie Rafale, żadnej szkody interesu prywatnego w pana materiałach nie było, panie kochany. Łącznie z tym skuterem, to oczywiście tu wszystko było tip-top właśnie. I pan Zbigniew tutaj powinien powiedzieć, że szczególnie go zainteresował przypadek skutera, w jaki to sposób było i tu wszystko było, proszę państwa, obowiązkowe. Tu nikt nic nie przekraczał, nie było żadnej szkody, proszę pana, interesu prywatnego Rafała Stępniaka. Tu jest... To nie ja zrobiłem długopisem, to tutaj już było takie, nie wiem, kto to zrobił tym długopisem. I teraz mogę zapytać, komu to było potrzebne, żeby tutaj to było poprawione? To zrobił Zbigniew, czy to była jakaś obca ręka? Także ja tutaj widzę, prokurator będzie musiał, znaczy nic nie będzie musiał, ale będzie musiał wyjaśnić, czemu tylko 2, 3, 1 akurat i czym się nazywało to przed wszczęciem śledztwa, jak to się nazywa? Zapoznawanie się z tym materiałem, to jak się nazywa? No bo śledztwo to jest zapoznawanie się, tak, z materiałem. Bo śledztwo to jest zapoznawanie się, to już jest przyjrzenie się konkretnemu. Bo załóżmy, że w jednym filmie macie 1, 2, 3, 1. Pan Zbigniew może zobaczyć, o, w tym filmie było 2, 3, 1 KK. W tym też widzę 2, 3, 1 KK, na szybciutko tutaj znowu 2, 3, 1. Aha, tutaj znowu policja, tutaj urzędnicy. Dobra, to 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, to może odpiszemy panu Rafałowi. I to powinno być tak zrobione. Szanowny panie Rafale, widzę, że tu pan ma ogromną ilość filmów. Obejrzałem sobie tylko takie, o, takie sobie wziąłem, żeby była duża oglądalność. Tutaj chyba coś się dzieje, jak jest duża oglądalność. Dobra, to wziąłem sobie te filmy, które, o, właśnie, tutaj pan mówi, że ktoś panu usuwał, te sobie obejrzałem sobie tam, gdzie jest duża oglądalność i coś tam, coś tam, coś tam.
I muszę panu przyznać, że w tych filmach to tutaj ja widzę <laughs> tak zwany czyn z artykułu 231 KK. Tutaj też widzę, no to panie Rafale, a to jest początek oglądania mojego, więc panie Rafale, biorę się do roboty, więc wszczynam śledztwo. Bo tutaj widzę, że tutaj coś się dzieje na szkodę interesu prywatnego, panie Rafale, bo tak, pierwsza szkoda interesu prywatnego to głupiego pana chcę tu zrobić, widzę. Prokuratura też maszała palce, sądownictwo, policja macza palce, że tutaj coś z tą poczytalnością panu robią, tak właśnie. I szkodzą panu jeszcze, jak pana kajdankują za mocno, proszę bardzo, to jest, tutaj też to widzę. O, a tutaj policjant też zawalił, proszę bardzo, tutaj nie chciał się przedstawić, tutaj nie miał imiennika. A ten co zrobił? Co on powiedział? Że on nie musi znać artykułów na pamięć. Aha, super. A ten co panu zrobił? Ten to w ogóle nie pozwolił panu teraz wezwać swojego mecenasa, tak? Odbierają właśnie panu skuter, chyba kradną to się powinno nazywać, a nie odbierają prawnie, panie Rafale. Tutaj dobrze, że pan mi takie rzeczy podesłał, właśnie któż to jest. Mamy z imienia, nazwiska nawet i daty są naprawdę i tu jeszcze pan omawia. To ja może się też przyjrzę, co pan omawia, jak pan to widzi. Całkiem pan nie głupi jest, panie Rafale, tutaj to co tutaj się dzieje? Co pan omawia, że to jest paranoja, tak? Żeby uważać na ludzi z kurczu, na ludzi, którzy uzasadniają i racjonalizują właśnie, bo oni będą odrzucać. Dobrze pan mówi, panie Rafale, i to ma sens, to ma sens. Tak jest. I tu wzięli panu skuter, mówią, a i urzędnicy to się pozamykali, byli dobrzy, panie Rafale, to tutaj raczej też to jest 2, 3, 1 KK. Jak nic, panie Rafale, tu amator widzi takie rzeczy. O. To chyba afera wygląda, będzie powiedział Zbigniew Brożek, jak mu dali serum prawdy. <laughs> Pytanie, co zrobią dalej. No, Zbigniew Brożek, prokurator prokuratury, postanowił, no, mógł się skonsultować z kimś, bo <laughs> to trzeba odwrócić tutaj Zbigniewie. Myślę, że trzeba by się udać do prokuratury i zbadać prokuratora na okoliczność skurczu i ekspansji i tego, co tak naprawdę znaczy 2, 3, 1 według Zbigniewa Brożka, bo <laughs> co to znaczy w ogóle to wszystko, tak? Że on tutaj się nic nie dopatrzył i odmówił wszczęcia śledztwa. No właśnie, jak każdy z nas by chciał tak, żeby się prokurator zajął. Tutaj w wielu materiałach jest taka prośba nawet, widzisz, Zbigniewie, od ludzi taka, żeby się prokuratura tym zajęła po prostu. Popatrz. Zająłbyś się i byś został świętym Zbigniewem Brożkiem prokuratury rejonowej w Jaworznie, proszę bardzo. Pierwszy sprawiedliwy byłby, no ale cóż, no.
Pamiętajcie, to zawsze można na dwa sposoby, tak? No właśnie. Więc tutaj Zbigniew Brożek też ma interes prywatny, proszę Państwa. Więc żeby sobie nie szkodzić w interesie prywatnym i żeby nie szkodzić interesów prywatnych miasteczka, tutaj niestety musi się pojawiać szkoda. Tak to działa, że tutaj jest ewidentna szkoda interesu prywatnego Rafała Stępniaka. To jest ewidentna. Zbigniewie, sam pokazałeś, widzisz, że ty jesteś nieempatyczny, no bo <laughs> Zbigniew to by się zajął tym skuterem, po prostu obejrzałby o tym skuterze, proszę bardzo, i już. Obejrzałby o tych badaniach sądowo-psychiatrycznych, no wystarczy taki odcinek sobie poszukać, wpisać w wyszukiwarkę psychiatra albo badań. O. Różnie można obejrzeć mój kanał, proszę bardzo, od początku nawet ten materiał można obejrzeć. No i tutaj to jest moja odpowiedź dla prokuratora Zbigniewa Brożka. No po prostu ja go tak czytam, tak go widzę. Tutaj też Zbigniew mi się <laughs> zamknął przed nosem w sensie takim, że raz jak porozmawiał, to potem już nie chciał. Teraz odmówił mi znowu, trzeba by wymienić tutaj prokuratora albo prokuraturę. <laughs> Może inna prokuratura inaczej ogląda filmy. No właśnie. Fajnie by było. I tutaj jak się ogląda też filmy, to nie tylko się patrzy po przestępstwach, tutaj Zbigniewie, tylko się ogląda i nadaje się sens. Ogląda się, czy tutaj ten pan Rafał to faktycznie napisał, że od pewnego czasu bada zachowania policji jaworznickiej urzędników. No tak, bo ciągle ten kanał ma właśnie o tych badaniach. Te badania to, proszę bardzo, też są. O, więc Rafał mówi prawdę, że od pewnego czasu to są badania zachowania policji. Czy można skorzystać z badań Rafała? Coś te badania nie mówią? Właśnie, a co Rafał zbadał? Co Rafał zbadał? Ekspansję skurcz badał, proszę bardzo, negatywne przekonanie badał, definicję badał, wiele rzeczy zbadał i teraz badam prokuratora. Prokuratora, prokuraturę, ideę całą, proszę bardzo, to znaczy wszcząć śledztwa, co Zbigniew zrobił wcześniej. <laughs> Jaka jest procedura, jeżeli prokurator dostaje cały kanał do wglądu, proszę bardzo. Niech mi powiedzą, Zbigniew powie na przykład, co zrobił, ile mu to czasu zajęło, w którym momencie musiał przerwać i napisać, że niestety nic nie znalazł, żadnej szkody nie znalazł. <laughs> Tak oglądał, że nic nie znalazł, no to proszę Państwa, to jest wiele godzin materiałów oglądania, a ja tu dostałem 28 listopada odpowiedź już, a wysłany jest, pokaż no się data, 6 listopada, proszę bardzo, tak, bo tu jest napisane, że do 6 listopada, czyli od 6 listopada do 28 listopada Zbigniew Brożek <laughs> dopełnił obowiązków, czyli zbadał materiał dowodowy. Proszę bardzo, szybko, czyli musiał być wiele seansów, tak. To można przeliczyć na godzinę, ile Zbigniew musiał poświęcić, obejrzeć godzinowo, bo od deski do deski. No to jest tak jak z kartką papieru czy cokolwiek. No prokurator zaczyna czytać, dobra, O, i powiedział, że po odczytaniu kawałka odmówić wszczęcia, proszę bardzo, bo odczytałem tu, tu, tu. <laughs> Obejrzałem tylko to, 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 albo w ogóle nic nie oglądałem. O, proszę bardzo, najlepiej tak powiedzieć. To tak jak ja bym powiedział, że nie w ogóle nie oglądałem sygnatury akt numer i już. <laughs> I co? No. Prokuratura, no ja mówię, no musi zobaczyć, pooglądać, musi też zobaczyć, kim ja jestem, właśnie. Tak, jest też kartotekę, a tutaj się okazało, że faktycznie tu pan Rafał cały czas ten niepoczytalność <laughs> cały czas wygrywa z policją, tak? Bo ja teraz cały czas nie robię nic, wygrywam z policją, bo oni mnie oskarżają, to idzie do prokuratury, prokuratura to uwala, bo pan Rafał chory, proszę bardzo, bo ma taką opinię, no właśnie, więc mi się wydaje, że tutaj nawet Zbigniew może się dobrze czuć w takim czymś, jak omówienie sytuacji, jak to jest, proszę Państwa, że na naszym terenie jest taki Rafał Stępniak z papierologią chorego umysłowego, niepoczytalnego, bo pan Rafał mówi, że to jest krzywda dla mnie i szkoda, kiedy policja mnie zaczepia, a potem pan prokurator mnie wypuszcza, bo policja mnie zaczepia, prokurator wypuszcza. Chory, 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 chory na końcu mówi. Policjanci mówią, że tutaj będzie kara, kara, kara za całe wszystko odbieranie rzeczy, a prokurator <laughs> mówi chory, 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 czy nic, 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 nic. No właśnie, więc się wydaje, że tutaj jest działanie, nawet i prokuratury, niechęć przyznać status pokrzywdzonego i poszkodowanego. Tutaj można powiedzieć, że Zbigniew nie ma chęci, czyli jakby Zbigniew był bohaterem tego, to tutaj by się nie skarżył, to jeszcze by chyba wychwalał funkcjonariuszy i urzędników miasta. Tak to musiałoby być. Gdyby Zbigniew był bohaterem, czy tam po obejrzeniu każdego filmu powinien podpisać taki cyrograf. Tutaj w tym filmie nie było żadnego wykroczenia czy przestępstwa o czyn z artykułu 231 paragraf 1 KK na podstawie artykułu 17.1 punkt 1 KPK. Tak, każdy film powinien być tak certyfikowany przez Zbigniewa Brożka, prokuratora, żeby <laughs> jakby przyszedł następny prokurator, to żeby zobaczył. Ten materiał obejrzał już prokurator od deski do deski i powiedział, że tutaj żadnego pokrzywdzonego i poszkodowanego, jakby coś. <laughs> Tak. Oraz nie ma też artykułu 231 KK, jakby coś. Ponieważ to jest certyfikacja właśnie kogo? Tego, co ściga, tak. Tu nie ma co ścigać, proszę Państwa. Na moim kanale tu nie ma nikogo co ścigać, panie! Taki mam kanał, proszę Państwa. To jest. Nie ma kogo ścigać na moim kanale. Chyba że Zbigniew zmieni zdanie.
And pretty soon you'll start to figure out your part. Everyone plays a piece, and there are melodies. Each one of us. Oh, it's glorious.